Wasz zespół powstał w latach osiemdziesiątych, a więc w okresie transformacji. Jakie były początki zespołu?
Eee, w początki zespołu eee, był osiemdziesiąty trzeci rok bodajże. Eee, I członkowie zespołu, ówcześni członkowie, bo ja niestety wtedy tam jeszcze nie grałem, jechali tramwajem i tak sobie wymyślili, że za, założą zespół Róże Europy. Takie były początki ponoć.
Występowaliście na festiwalu w Jarocinie. Jak publiczność przyjmowała wasze utwory?
Publiczność na festiwalu w Jarocinie w tamtych latach jakby każdą żywiołową, rock'n'rollową muzykę przyjmowała w bardzo energiczny sposób. Także tak to wyglądało.
Za największy przebój zespołu uznaje się Jedwab. Jak doszło do jego powstania? Kto jest jego twórcą?
Jego twórcą jest wokalista Piotr Klat. I to jest po prostu piosenka napisana dla jego ówczesnej, ówczesnej dziewczyny.
Wy- występowała z wami między innymi Edyta Bartosiewicz. Czy współpracowaliście także z innymi popularnymi artystami?
Edyta Bartosiewicz e, nagrywała wokale na płycie Poganie. Był zbieg okoliczności, ponieważ akurat była wtedy w studiu, kiedy zespół nagrywał e, piosenkę Jedwab. E, Co do innych artystów, no były jakieś, e, jakieś wspólne występy, ale ciężko jest mi w tej chwili tak sobie przypomnieć, jak to wyglądało.
W dwa tysiące trzynastym roku z okazji trzydziestolecia zespołu powstał album Zmartwychwstanie. Czy nawiązuje on do początkowej twórczości zespołu z lat osiemdziesiątych?
No tak, takie było założenie, żeby nawiązać do, do początków zespołu, żeby brzmieniem, tekstami i klimatem płyty właśnie nawiązać do, do starszych płyt. Także tak, rzeczywiście.
Jakie są wasze plany na przyszłość?
Zagrać koncert w Kolbudach, najbliższy plan na najbliższą przyszłość, a później następne koncerty. Ciężko jest mi powiedzieć, nie, nie, nie mamy długo, dalekosiężnych planów.
Zielona pełna kaktusowych pól, egzystencja pokrzyw, obok wzgórz. Przyjaciel wiatr spokojnie wiał, spadał z łoskotem w dół, tocząc kolejne kamienie krzew stepu i wzgórz. Pojawił się ogień, piorun przyniósł grom na skrzydłach czystych chmur.